Witajcie. Z nami dzisiaj Geely Starray, czyli hybryda.
Kolejny chiński SUV segmentu C.
I jeśli chodzi o segment C, jest to naprawdę auto duże, ale przejdźmy do danych technicznych. Czyli jeśli to hybryda, mamy silnik spalinowy plus do tego baterię. Silnik spalinowy to jest 1,5, a silnik hybrydowy, czyli ten elektryczny, to jest 18,4 kWh, co łącznie daje nam jaką moc?
1,5. 262 konie mechaniczne i jakieś 8 sekund do pierwszej setki, ale bez drugiej.
Bez drugiej, dokładnie, ponieważ mamy kaganiec i kaganiec jest tu ustawiony na prędkość 170 km na godzinę. No ale takich prędkości w Polsce i tak nie rozwiniemy, więc bardzo ładnie jest on przesunięty.
Tak, mamy taki ogranicznik, powiedzmy już typowo europejski tak naprawdę pod kwestię bezpieczeństwa.
Dokładnie. Co do bryły auta, ja Wam powiem szczerze, że moim zdaniem jest to jedno z najpiękniej narysowanych aut chińskich na naszym rynku w tym momencie.
Znaczy wiesz, nie da się uniknąć porównania do EX5 tak naprawdę, który mieliśmy jakiś czas temu, bo auta są wręcz ze sobą zbieżne. Mamy tutaj faktycznie różnicę między jednym autem a drugim, jeśli chodzi o przód samochodu tak naprawdę.
Pewnie, no jest bardzo duża różnica w przodzie, ponieważ na przykład w hybrydzie został dodany ten pasek, tak zwany grill, nazwijmy to tak. W EX5 tego nie było, zderzak dalej jest cały masywny, ale zobaczcie, jak pięknie wygląda lampa. Naprawdę, z tej strony to auto robi wrażenie. No i znowu trafiło nam się, tak jak w ostatnim filmie, ciekawy kolor, ponieważ jest to taka właśnie butelkowa zieleń. Robi robotę.
Ale zauważ, że w tym momencie, zobacz, w EX5 brakowało nam, żeby z przodu coś się działo. Tutaj dzieje się już całkiem wiele. Tak jak wspomnieliście, jest grill, są wloty, które nie są już atrapą w tym momencie.
Tuż.
Więc mamy już coś.
Tak.
Dalej mamy ten dziwny znaczek, który troszkę budzi pewne zastanowienie się, czym kontrowersję i pewną egzotykę.
Kontrowersja.
Czym jedziemy tak naprawdę, bo ciężko jest go rozpoznać.
No i jedziemy firmą, która w sobie, można powiedzieć, ma też Volvo i Lotusa.
Tak, ile jest tu?
Więc może te kwadraciki, prostokąciki, zależy jak spojrzymy, <laughs> mogą coś oznaczać. Tego nie wiemy.
Teoretycznie tak. No może jak mi przypiszemy Volvo, Lotus i wszystkie inne.
To może z tego wychodzi cały branding. No ale słuchajcie, no wiemy, że przód naprawdę jest nieźle narysowany, światła wyglądają bardzo dobrze, to jest rewelacyjny design i on jest inny. Po prostu jest inny, ale inny jest pod względem nie dość, że swojego wyglądu, to jest też inny pod względem prowadzenia. Co do prowadzenia auta, zrobiliśmy test w mieście i na autostradzie.
Dlaczego?
Ja wam powiem coś więcej, jeśli chodzi o autostradę, ponieważ pokonałem nim 600 km po autostradach z prędkościami oczywiście takimi, na jakie drogi pozwalały, ale mogę wam zdradzić, że były to czasami 140, a z małym plusikiem. I teraz tak, genialne prowadzenie, jeśli chodzi o warunki trakcyjne. Dlaczego? Ponieważ auto prowadzi się fenomenalnie na łukach i to muszę mu oddać. Czułem się pewnie, bezpiecznie i nawet przy tych wyższych prędkościach, gdzie temperatury mamy ujemne, auto nie zachowywało się źle, czyli nie wpadało mi w żaden poślizg, nie próbowało mi gdzieś uciec, buda za mocno się nie przechylała. Ale to auto ma też problemy. Problemem jest to, że bardziej jest to samochód elektryczny z generatorem prądu z silnika spalinowego. I teraz w momencie, kiedy jesteśmy na autostradzie, może Wam się bardzo szybko wyczerpać bateria, więc podtrzymujemy sobie poziom, abyśmy mogli później skorzystać na przykład w mieście z tego naszego prądu, bądź też bierzemy i staramy się, aby ten generator naładował nam baterię. No i tu nie jest tak kolorowo, ponieważ przy prędkościach na przykład 120-130 km na godzinę silnik nie daje rady nam doładowywać naszej baterii, a tylko i wyłącznie ją podtrzymuje. I to postawię na minus, ponieważ chciałbym wyjechać na autostradę i nie tylko z kabla go naładować, a po prostu naładować go podczas jazdy, po czym wjechać do miasta, przerzucić się w tryb EV i tak jak producent tu deklaruje, mamy 80 km zasięgu w mieście na silniku elektrycznym. Ale co do miasta, to już oto ten jegomość może Wam więcej powiedzieć.
W mieście też mamy parę plusów i parę minusów. Co do samej jazdy, jazda po mieście jest, powiedzmy sobie szczerze, dość neutralna. Auto bardzo mocno izoluje nas tak naprawdę do takiego prowadzenia. Wydaje się taki troszkę, powiedzmy, nienaturalny, wręcz chirurgiczny, bym powiedział. Jest bardzo sterylny, jeśli chodzi o dostarczanie.
Właśnie, dobrze to powiedziałeś, sterylny.
Tak, jest bardzo, bardzo sterylny. Oczywiście przyjemnie wybiera nierówności, czy to takie typowe, powiedzmy, dziury, czy też te nasze znienawidzone poprzeczne.
Też się zgodzę.
Oczywiście, że tak.
Jeśli chodzi zaś o resztę doświadczeń z jazdy, faktycznie, jak powiedziałeś, jest to auto miejskie. W związku z tym przy prędkościach, powiedzmy, takich miejskich, nie wiem, 50-60, nam się ta bateria ładnie już z tego generatora doładowywuje i te niskie spalenia deklarowane przez producenta są nawet możliwe do osiągnięcia.
Tak, ale powiedzmy sobie tutaj szczerze, żebyśmy też was gdzieś tam w tak zwanego ciula nie robili, czyli te niecałe 3 litry jesteśmy w stanie uzyskać w mieście, kiedy będziecie jeździli tylko na EV-ce, potem przejdzie to w ten tryb hybrydowy, jesteście w stanie, ale na pewno nie zrobicie tutaj 80 km na przykład w taką pogodę, jak my teraz, na samym silniku elektrycznym.
Tak. Z lekkimi doładowaniami z generatora. No nie, jest to w warunkach... To WLTP deklarowane przez producenta jest tak naprawdę typowo w warunkach perfekcyjnych, wręcz bez oporów powietrza, dobra temperatura, nie ma dziwnego ruchu na drodze.
Bez wiatru, tak. Tak.
W każdym razie dużo lepiej to auto spisze się jako samochód typowo miejski. To trzeba mu oddać.
Wiesz, tylko ja mam taki problem, że bierzemy samochody chińskie i w sumie każde jest tylko autem miejskim. A ja bym chciał móc wyjeżdżać nim na autostrady.
Uniwersalium takie mieć, nie?
Elektryki w większości przypadków na tą autostradę się nie nadają. I tutaj hybryda, okej.
Miała być furtką do tej uniwersalności między dom, praca, wycieczka albo dom, praca za miastem.
I troszkę jest taką uniwersalnością, ale dlaczego wam mówię, że tylko troszkę? Ponieważ auto w trasie, kiedy właśnie macie podtrzymanie baterii, czyli to tak zwane doładowywanie, które nie do końca w tych warunkach aktualnie, w których my testujemy, idzie Geely'emu, to ja mam ten problem, że to auto zaczęło mi palić na autostradzie w granicach 8,5-9 litrów, a nawet po różnych innych testach widziałem, że można tym autem osiągnąć, kiedy wejdziemy w tryb moc, możemy osiągnąć 11 litrów, więc powiedzmy sobie szczerze, na 262 konie to jest stanowczo za dużo.
Jest dość zimno, tak. No spalanie jest tak naprawdę jak w przypadku auta konwencjonalnego.
Przepraszam bardzo, w moim aucie jest 350 koni, hybryda i pali tyle samo, ale moje auto jest cięższe jeszcze o 100 kilo. No i ja mam zwykłą hybrydę, nie plug-in, więc tutaj jakby i 3,5 litra.
Wiesz co, jak tak zrównać to spalanie, no to spalił więcej ci na trasie niż moja hybryda, która ma mniejszą baterię, jest starsza, jest słabsza, więc to generacyjnie w ogóle nie ma porównania i nie jest pluginem, tak samo jak twoje auto.
Właśnie dlatego właśnie chcemy wam powiedzieć, że nie do końca nas przekonuje ta technologia akurat tutaj w Starray, ponieważ i szczerze, ja jestem trochę zawiedziony, bo on jest tak pięknie narysowany, jak to powiedzieliśmy, to jest Macan za 1/4 ceny.
Tak, to jest ta stylistyka podobna do X5 naprawdę i utrzymujemy to, co było przy X5.
Tak, ja to będę utrzymywał, tylko po prostu jeśli szukacie auta, którym pokonujecie, nie wiem, 50% trasy miasto, 50% trasy to jest autostrada, to on w kosztorysie miesięcznym wychodzi o dużo jakby więcej niż powinien.
Tak, no Fajnie było, żeby te odzyski energii całe w trasie działały, no bo w mieście faktycznie
Znaczy tu powinien być mocniejszy silnik albo inaczej przekonstruowany, ponieważ ten silnik ma tam 100 koni.
może inaczej kwestia rekuperacji i odzysku powinna być inaczej skonstruowana, bo on po mieście faktycznie sobie radzi, ale patrz, jeździliśmy innymi autami tego typu, gdzie w trasie ta rekuperacja naprawdę przyzwoicie już działała i też były chińskie samochody.
Tak, i właśnie dlatego to porównuję, ponieważ jeśli mieliśmy inną markę i ja wyjechałem nim na autostradę i on bez problemu, kiedy zablokowałem sobie możliwość dostarczania mu prądu, tak nazwijmy to tak, to one po prostu mi się doładowywały i to przy naprawdę wysokich prędkościach. A Geely niestety nie daje sobie rady, być może, że warunki, ale ja samochodem jeżdżę w każdych warunkach i tak jak wy też jeździcie, to nie są samochody letnie, to nie są auta, którym wyjeżdżamy na weekend.
To nie jest auto sezonowe przede wszystkim. A
Dokładnie, to są auta na co dzień.
co do odzysku, to najlepiej byłoby troszeczkę w tym momencie też oglądającym zwrócić uwagę, że wrócili po prostu do naszej wycieczki do Trenczyna, gdzieś jechaliśmy autem o podobnej technologii i ten odzysk wyglądał zupełnie inaczej.
Tak, i może tak, przejdziemy do tego, żebyście też obejrzeli sobie film z autem, z którym jechaliśmy do Trenczyna, bądź też premiera Kombiaka.
Bartuś.
Tam możecie też pewne rzeczy zobaczyć. Linia boczna Starraya jest narysowana bardzo poprawnie, a wręcz bym powiedział, że to jest po prostu Porsche, tylko w ciutkę innym wydaniu.
Znaczy dalej jest tak samo jak było przy X5, czyli masz wszystko typowo suwowo i ten Cayenne faktycznie tu jest obecny za ten ułamek ceny.
Tak, ale tego, czego jeszcze nie było. Normalna klamka.
Tak zwykła, analogowa, klasyczna, standardowa klamka, co przy bezkluczykowcu oczywiście klasycznie możemy podnieść sobie ten dół i mieć zwykły zamek.
Więc nie zamarznie, możecie bez problemu. Wkładamy rękę, otwieramy.
Otwieramy i się nie zastanawiamy, jak to złapać, nie?
Tak.
Nie szukasz tego.
Tył Geely'ego narysowany jest spójnie co do całości, więc mamy trzecie światło stopu, fajne, lekkie przecięcie na lotce i dodatkowo, jak to Chińczycy nas przyzwyczaili, LEDową blendę, listwę, jak kto woli. I ona się oczywiście pięknie nam rozpala. Tak jak w tym momencie widzieliście, nie ma kierunkowskazów, które są dynamiczne. Tutaj nie uzyskamy tego. Nie ma też żadnego wydechu, ponieważ jeśli to jest hybryda, no to wiadomo, że gdzieś tam ten wydech idzie sobie pod zderzakiem.
Wydechów nie ma. Tak, no tył auta jak zawsze w Chińczyku i zgodnie z panującą modą jest faktycznie taki sam jak u wszystkich, tylko troszeczkę inaczej zaprojektowany.
Tak, one są po prostu troszkę przerabiane, ale są bardzo podobne. No i nie pomylimy się, czym jedziemy, bo z tyłu jednak mamy wielki napis,
Tak, tu nie ma tych kwadracików, nie zgadujemy. Ale co najważniejsze to kufer.
ale bagażnik. No i teraz. Użytkownicy X5 na początku narzekali, że nie mamy rolety, więc roleta została przez Chińczyków od razu dodana. Tak jak widzicie, ją mamy, ona jest już w standardzie, więc fajnie, że szybko na to odpowiedzieli. Podniosę nam, nie maszyny.
Ale nie ma szyny żadnej i to troszeczkę jest upierdliwe.
Co do pojemności bagażnika, to jest
428, tak jak tutaj teraz mamy do dyspozycji.
tak, 428 litrów i ta podłoga jest podwójna, ponieważ możemy ją zahaczyć sobie wyżej. My ją opuściliśmy, aby nam nasze graty mocno nie latały.
Się nie walały za bardzo. Tak.
Dokładnie. Więc bagażnik myślę, że jak na taki samochód segmentu C,
Tak, jest bardzo przyzwoity, a przy okazji ta podwójna podłoga pozwala nam faktycznie na umiejscowienie tutaj całkiem sporej ilości ziemniaków.
jest ok. I dalej będę powtarzał, że on jest bardzo dobrze narysowany. Designersko, czy to przód, czy to bok, czy to tył, jest spójny, jest ciekawy, jest ładny.
Wiesz co, to chyba przez te myśli o Porsche.
Chyba tak.
Potrzebujesz w życiu Porsche po prostu.
Tak może być? <laughs> Co tutaj możemy Wam powiedzieć? Tak naprawdę to jest EX5, więc od razu Was podlinkujemy, żebyście mogli sobie przejść do tamtego materiału i zobaczyć troszkę więcej.
Pełną analizę wnętrza tak naprawdę.
Pełną analizę wnętrza. Co tutaj się zmieniło? Zmienił się nam troszkę selektor. I teraz słuchajcie, od razu przejdziemy tutaj do selektora, ponieważ możemy sobie na trzy sposoby ustawić na przykład temperaturę, czyli możemy zrobić to tutaj i mamy oczywiście jednostrefową, to jest udawane dwie strefy. Dodatkowo możecie to zrobić za pomocą tutaj guzików, czyli prędkość i temperaturę. Mamy systemy wyłączenia, auto, grzana,
Nawiewu na przednią szybę.
nawiewu przedniej szyby i obiegu zamkniętego. Plus dodatkowo możemy to zrobić za pomocą naszego selektora.
Magicznego selektora dumy wręcz marki Geely.
Tak, więc no tutaj jest to troszkę śmieszne, że możemy aż mieć trzy tryby tak blisko siebie. Co tutaj? Dodatki. Dodatki mamy takie, o których chcemy Wam od razu przejść na szybko. To różnica na przykład w Starrayu jest taka, że tutaj mamy taką dziwną ikonkę.
Tak, taki statek kosmiczny lecący nad kłódeczką, nad cholera wiem czym i o co w nim chodzi, bo nie wygląda jak nic, co znamy.
No i to jest trochę statek kosmiczny i słuchajcie, no ja się nie spodziewałem tego. I ja to kliknę i wyświetla nam komunikat. Pokrywa wlewu paliwa została odblokowana.
Komunikat w dwóch miejscach, bo masz go tu i masz go tu.
Więc to jest po prostu klapka wlewu paliwa. No i
Jednocześnie auto wypina, wypiąłeś właśnie auto z trybu ładowania. Wyłączyłeś generator w tej sekundzie tym guzikiem.
tak, generator od razu przestaje działać, jeśli mamy włączony. A co do generatora, jeśli chcecie utrzymać sobie, tak jak wam mówiłem, trochę ten poziom baterii nie doładować, ale utrzymać na autostradzie, to musicie przejść w zasilanie, musicie kliknąć podtrzymanie i ładowanie. W tym momencie musicie kliknąć zachowanie energii podczas jazdy.
I wymuszona ochrona zasilania. W tym momencie samochód korzysta więcej z naszego 1.5 generatora niż z tego silnika elektrycznego, czyli stara się utrzymać, nie doładowywać, bo on nie daje rady przy wyższych prędkościach.
Tak i wiesz co, jest to rzecz warta uwagi, bo ja się na tym złapałem dzisiaj, zresztą jak widziałeś zresztą, będąc święcie przekonanym, że jeśli mam auto w trybie hybryda, no to już to wszystko sobie działa automatycznie.
Tak.
Nie, nie działa. Trzeba to naklikać, poklikać, pozmieniać, pokombinować. Jest to zbędne utrudnienie sprawy.
Znaczy troszkę tak i to tak, no średnio, no dla mnie średnio, ale
No i plus jeszcze to doładowanie paliwem, kolejna funkcja.
tak, że na postoju możecie sobie kliknąć doładowanie paliwem i w tym momencie auto nam wskoczyło w taki tryb właśnie ładowania się i słuchajcie, moc ładowania na takim trybie to jest 3,5 kW.
Coś tam zawsze złapie.
Ale co dalej? System Flyme Sound, bardzo dobrze grający,
Znany z X5, tak naprawdę fajnie, że został.
fajnie, że został i z tym samym problemem, czyli tak naprawdę mamy CarPlay.
CarPlay jest, wszyscy mamy tutaj, jak siedzimy, iPhony, więc bawimy się tym dobrze.
Jest bezproblemowo, ale Android Auto dalej nieobsługiwane.
Już nie.
Więc jeśli jesteście posiadaczami innego telefonu niż tego z nadgryzionym jabłkiem, musicie sobie kupić dodatkowo taki telefon, aby móc korzystać. Więc macie parę tysięcy do przodu.
Ale to jest jeszcze jedna część, bo drugą częścią łączenia się samochodu z telefonem jest funkcja Bluetootha, którą walczyłeś parę dni i twoja rozczochrana łysa głowa nie wymyśliła, jak to zrobić, ponieważ...
Nie działa? Znaczy nie działa. No działa, zepniecie telefon, ktoś do was dzwoni, odbieracie połączenie, wszystko jest czytelne i słyszycie co? Wycinacie. I nieważne, czy jesteście na systemie zagłówkowym, czy na pełnym systemie głośników w samochodzie. Po prostu ja miałem cały czas zrywany dźwięk, który wypowiadałem. Więc nie dałem rady z tego korzystać, musiałem po prostu przechodzić na głośnik w telefonie. Dla mnie, no porażka. To jest porażka i tu postawię to na minus, bo dla mnie to skreśliło po prostu chęć rozmów podczas jazdy, a niestety, no po to to jest.
No cóż, no masz te fajne głośniki w zagłówkach, które pięknie działają i są super rzeczą i świetnym pomysłem, praktycznym.
No w ogóle cały dźwięk, jeśli słuchasz sobie muzy, jest genialny.
Tak. A jednak trzeba było gdzieś się potknąć i potknęli się tutaj, gdzie często gęsto ludzie jak pracują, jeżdżą, rozmawiają przez ten telefon i używają tych systemów głośno mówiących i chcą ich używać.
Tak.
Tak, co dodatkowo, na pewno tutaj na wielki, wielki plus postawimy wyświetlacz przezierny, czyli HEAD, ponieważ HEAD jest zrobiony genialnie i tutaj mogę powiedzieć, że inni producenci mogliby się naprawdę uczyć w tym momencie od Geely'ego, jak go projektować.
Tak, head jest zrobiony w taki sposób, że w sumie tak naprawdę istotę bytu traci ekran główny przed kierowcą. Nie ma potrzeby patrzenia na niego tak naprawdę.
Nie. Grafiki tutaj są też czytelne, ale możliwości personalizacji całego ekranu są dosyć mizerne, jakbym to powiedział.
No jest mniej niż w X5 chyba nawet.
Chyba tak. No oczywiście mamy skróty, możemy sobie je edytować i tutaj na co nam pozwolił producent, możemy sobie dodawać, więc parę funkcji mamy. No i dodatkowo tutaj oczywiście na tym ekranie głównym też możemy tutaj parę tych funkcji sobie zaprogramować.
To jest fajne, wiesz, te sugerowane aplikacje. Tu mamy szybki mamy dość dostęp do tych wszystkich funkcji tutaj tak naprawdę. Z tym się lubimy.
Tak, no tutaj jest ok, ale mogli troszkę więcej dorzucić tych funkcji i ja zauważyłem, że w momencie, kiedy masz otwartą panoramę, bardzo mocno gdzieś słońce świeci i strasznie się odbija w tym ekranie, no ale to jest ekranoza, no to nie jest wina producenta, tylko kąt padania słońca tak naprawdę.
Tak, niestety kąt padania słońca jest dość wredny w środku tego ekranu. Mi się wydaje, że gdybym tak ze 2 stopnie przyjęty w moją stronę, miałbym trochę lepszy widok na tę część ekranu, bo faktycznie tu jest takie wyciemnienie mi się robi.
Właśnie tu. I widzisz, tylko wystarczy delikatnie dotknąć tego ekranu, on bardzo płynnie działa. Tutaj nie ma do niego co zastrzeżeń, wiecie, tapety, tam 3,5 tapety tak naprawdę.
Tak, to jest duży plus. W X5 było tak samo.
Tak, ale dobra, no nie patrzymy non-stop na ten ekran, więc tutaj się nie będziemy czepiali. Co do wnętrza, wnętrze fajnie, kolorystycznie moim zdaniem, dwutonowe, z ładnym LEDem, bardzo ładnie schowanym.
Przyjemnie wykończone przede wszystkim.
Jego nigdzie nie widać, on jest naprawdę bardzo dobrze schowany. Ładowarka, ale na przykład ładowarka jest bez funkcji chłodzenia.
Tego brakuje, to jest fajne latem.
Tutaj, tak, tutaj postawię to na minus. No duży schowek, który mamy. Bardziej uważam, że chyba w chińskiej wersji tu była lodówka, bo jest to tak zaprojektowane, że mogła być tu lodówka.
No jest głęboko.
Jest bardzo głęboko. Więc wnętrze jest przyjemne oczywiście, a co dodatkowo? No grzana kiera, lewy, prawy fotel z przodu grzany i wentylowany, tylne fotele tylko grzane. Grafiki dosyć proste, ale czytelnie.
Prosto i czytelnie jest tak rozwiązane. Tak, tutaj nie ma cudów na kiju, wodotrysków, jest po prostu w porządku.
No i czas na podsumowanie naszej przygody ze Starrayem.
Auto ciekawe, designerskie, ale z problemami wieku dziecięcego jeszcze na naszym rynku.
Tak, no ma wiele, wiele zalet ta konstrukcja, ale jednakże znaleźliśmy rzeczy, które faktycznie są troszkę upierdliwe i potrafią przeszkadzać i troszkę nam ten osąd jednak zmieniły na sam koniec.
No punkt A, no z tych nieciekawych rzeczy, czyli na pewno mamy tutaj brak wsparcia Android Auto, no przykre, znaczy duży błąd.
Duży ból, duży minus, większość użytkowników, duży błąd przede wszystkim, bo wielu użytkowników nie musi mieć innego telefonu niż jabłuszko, a jednakże Geely Starray nas do tego zmusza finalnie.
No i tak, znaczy tak jak powiedziałeś, nie musi mieć, właśnie firma nie może od nas wymusić, że taki telefon my mamy posiadać.
Byłoby to dobre, gdyby działał Bluetooth dobrze.
No właśnie, następną sprawą jest ten Bluetooth, który po prostu, tak jak Wam już wspominałem, po prostu nikt mnie nie słyszał, czyli ja cały czas rwałem, co sekunda było przerwanie tego połączenia.
Byłoby to uchylne.
No i dodatkowo, no i ta największa moim zdaniem wada, i to w tym moim odczuciu, że auto na trasie po prostu podtrzymywało baterię, ale na pewno nie doładowywało przy tych prędkościach autostradowych, czyli 140. I gdyby to zostało naprawione i pewnie zostanie naprawione, bo chińskie marki bardzo szybko reagują na nasze gdzieś tam doniesienia w ogóle, jeśli chodzi o użytkowników, myślę, że albo lifting, albo nowy model będzie robił wrażenie na mnie kolosalne, bo oni to rozwiążą w chwilę, a to auto ma bardzo duży potencjał.
Załatwią sprawę po prostu.
W ogóle, wiesz, pod każdym względem, bo jemu zarzucić bardzo duży jakiś silnik i dać mu 500 koni i zrobić mu napęd na 4 buty będzie genialne.
Tak, ale to wiesz, to chodzi o to, że każdy potrafi to, każdy będzie potrafił wrzucić ci dużo mocy, fajne napędy, ale usunąć te drobne pierdki, takie wiesz, irytujące, wkurzacze, to już jest duża robota.
Jeśli... Wkurzacze, wkurzacze.
Ale zobacz z kolei tak, przy EX-ie wszyscy narzekaliśmy tak samo jak użytkownicy, tak samo i my na brak rolety. Mamy Starraya, minęły 2 tygodnie w sumie tak naprawdę między autami, jest roleta.
Pyk, chwila. Tak, oni bardzo właśnie szybko reagują i to jest ich właśnie plus, więc ja nie mogę skreślić marki.
To jest fajne.
Mnie osobiście Starray nie przekonał, ponieważ ja jestem, dalej wam będziemy powtarzali, ja jestem użytkownikiem tras. I co do tego zasięgu, producent mówi o tym w granicach 1000 kilometrów i pewnie jesteście w stanie to zrobić, ale w mieście.
I tutaj w mieście jesteście w stanie tego tysiaka zrobić. Nie zrobicie tego na autostradzie przy tych prędkościach, właśnie mówiąc 140 czy tam 130. Po prostu silnik na tyle nie jest wydolny, aby utrzymać tak niskie spalanie, ponieważ tu spalanie podskoczy Wam do 8-9 litrów. A
Czyli tyle, co konwencjonalne auto.
jeśli będziecie naprawdę mocno przeginali z gazem, no to z tego, co już nawet wiemy od innych użytkowników, no jedenastka potrafi się tu pokazać.
No więc właśnie, i zobacz, ciebie nie chwycił na trasie jako użytkownika głównie tras, mnie z kolei nie chwycił ani za serce, ani za cokolwiek innego w mieście. Ja spędzam większość czasu swojego za kółkiem w mieście tak naprawdę. I no okej, no przewiezie mnie z punktu A do punktu B, kufer jest fajny, mocy mam wystarczająco, żeby się poruszać dość dynamicznie.
Wygodne fotele.
Wygodne fotele, jednakże sposób działania hybrydy mnie z kolei też tutaj nie przekonał, absolutnie w żadnym wypadku, mimo wszystko, biorąc pod uwagę ilość klikalności, którą muszę wykonać, dla mnie jako tempaka lokalnego nie jest to wcale takie łatwe i oczywiste.
No tak, tak.
<clears throat> Więc to
To jest właśnie, to są bolączki, więc no słuchajcie, no musicie sami się przejechać, bo to jest nasze gdzieś tam odczucie, to jest tak zwane znowu dupo odczucie nasze. Uważamy, że Starray po prostu zasługuje na to, aby trafić w gusta, ale chwilę jeszcze firma Geely musi się postarać.
tak, troszkę pracy domowej zostało do odrobienia w przypadku tego samochodu, bo auto to jest taki uczeń, nie? Zdolny, ale leniwy, nie? To auto ma duży potencjał do bycia naprawdę świetną pozycją rynkową w tym segmencie, ale no jest ich parę takich pierdków, niedociągnięć, które po prostu są irytujące.
Bardzo dużo. Pierdków niedociągnięć.
Więc te parę rzeczy, o których wspomnieliśmy wcześniej, byłoby naprawdę super wyeliminować i mamy naprawdę bardzo fajny samochód.
Znaczy uważam, że Geely, róbcie swoje, ale tak jak właśnie teraz, zwracacie uwagę na błędy użytkowników. I to jest...
Czy na błędy zgłaszane przez użytkowników przede wszystkim.
Tak, i to jest właśnie fajne, żebyście zareagowali też na to wszystko, o czym się mówi. Czyli jeśli to zostanie poprawione, to to będzie naprawdę auto, które myślę, że trafi w wiele serc, a w tym momencie będzie taką... No jest, po prostu to jest następne auto w segmencie C.
Tak, więc jeśli chcemy auto w segmencie C, które nie jest chińskim elektrykiem, to oczywiście jest to fajna pozycja do rozważenia, jednakże no ma te swoje wady, o których już Wam powiedzieliśmy, na które faktycznie trzeba wziąć jako użytkownicy pod uwagę przy wyborze tego samochodu, że te rzeczy tam po prostu będą.
No i właśnie, to tak jak wam mówiłem o ładowaniu, teraz jedziemy w mieście, mamy wymuszony tryb ładowania i pięknie podskakuje bateria do góry. No ale na autostradzie już nie da rady i na to po prostu chcemy was przestrzec, bo no, hybrydy typu plug-in są dzisiaj różne i tylu ilu producentów, tyle rozwiązań.
Tak.
Dlatego też Geely, odrób pracę domową, a będzie to genialne Porsche za ułamek ceny.